Siemanko widzowie, a w dzisiejszym filmie chciałbym ogłosić losowanie na kita M V I P na serwerze pyk m c kropka p l. Wystarczy napisać komentarz ze swoim nickiem z Minecrafta ta, i napisać, dlaczego ty powinieneś dostać ten, tego kita. Wymagania na, na y, film z ogłoszeniem losowania to dwadzieścia pięć subów i pięć łapek. Bęk, żeby, wy, żeby mieć szansę na wygranie, po prostu musicie posiadać Discorda i subskrybować mój kanał. Jeśli wygracie, albo kontaktujecie się ze mną na Discordzie, albo dołączacie do mojego Discorda, do którego link będzie w opisie tego filmu i tworzycie ticket z nazwą inne. Wtedy musicie wysłać screena potwierdzającego, że to wy, że wy po prostu to, że wy, to wy, że to wy napisaliście ten komentarz i wtedy będziecie mogli odebrać sobie po prostu tego kita. Więc polecam brać udział w losowaniu. Jeszcze raz przypomnę, co jest w tym kicie. Tych kluczyk, te kluczyki otworzymy, z-, otworzymy teraz te dwa kluczyki, więc, więc będzie fajnie. Zacznijmy od klucza do rzadkiej, co dropnie Elytra dwadzieścia sześć. Schowam sobie do chesta. I teraz kluczyk do skrzynki epickiej. Przeżegnajmy się. Trzy, trzy, trzech obrotów nie robię i otwieram. I Elytra dwadzieścia dziewięć. Nawet okej, drop. L K dwadzieścia dziewięć. Okej, jak się tutaj w większości w L C bije. W następnym filmie będzie ogłoszone wyniki, tak jak już mówiłem. Wy nie zapomnijcie zostawić suba, łapki w górę, wbić na mojego Discorda i przesłać, i przesłać film do, do swoich kolegów po prostu. A ja już kończę ten film. Nara widzowie.